Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Outlaws. Jestem Julius Vandelf, jak zwykle będę waszym gospodarzem. W dzisiejszym odcinku będziemy atakować ten oto fort, który jest przed nami. Tutaj mamy pewnego pana, którego trzeba się pozbyć. Piękny strzał w potylicę. Jeszcze jeden wyjdzie? Nej, dobra. Pytanie za sto punktów, czy, czy w tą stronę są jacyś cwaniacy? Jest cwaniak jeden. Ustrzelony. Dobra, to mi się wydaje, że nie pozostaje nic innego, jak tylko wejść do środka i zaatakować ten fort. O. Dobra. Ustrzelone. Hmm, piątka to była lupara, tak? Piątka to była lupara, dobrze. Dobrze, no to trochę postrzelamy sobie z lupary, moi państwo. O, z tej odległości to ja sobie trafię. Pewno. Dobra. Nie żyjesz, kolego. Ktoś jeszcze? Tak. O, kolegę zabił, proszę bardzo. <laughs> Okej, obrazki potrzebny jest, dobra. Muszę się wam przyznać, że już nie pamiętam trochę tego, tego, tej planszy w forcie, tego poziomu w forcie. Ale z drugiej strony pamiętam, że on jakiś skomplikowany też nie był, żeby od razu, żeby od razu jakoś panikować strasznie. Po prostu zabawa w szukanie kluczy, nie? No proszę. Shotgun jest... Ała! Jezus Maria, co to było?
Hmm.
You're outnumbered.
Czy ja właśnie podniosłem? Tak, braski podniosłem. Cudownie. Najwyraźniej jeden z tych gości miał tutaj braski. Czasami wypadają klucze właśnie z e, ich... E, ich...
Where are you, Marshal?
E, no, trucheł, tak? Nie bójmy się tego słowa. Okej.
Don't be a fool, Marshal. Where are you, Marshal?
I co jeszcze?
Where are you, Marshal?
Który idiota do mnie strzelał? Ja się pytam. A, bo tu są jeszcze cwaniaki. Dobra. Tak zwany atak z doskoku.
You're outnumbered!
No dobrze, aha, bo tu mamy wejście na górę jednocześnie, tak? No dobra, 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 dobra. Ogarnijmy najpierw tutaj yy, ten. Tutaj ogarnijmy nawet najpierw sobie sytuację na zewnątrz może, tak? Bo...
Are you, Marshal?
Where Marshal? Yy, ogarnijmy sobie sytuację tutaj na zewnątrz, nie...
He's over here!
O kurwa. Czekajcie. O, gruby, gruby ten.
You're outnumbered!
Ja, number. Braski. A, czyli to co mam to brązowe to jest nie braski, tylko to jest Iron Key. Rozumiem.
You're outnumbered!
Widzicie? To jest żelazny klucz. Oczywiście gra w żaden sposób tego nie pod podpisuje. No bo po co?
Don't be a fool, Marshal!
W żaden sposób tego nie podpisuję.
Don't be a fool, Marshal!
Ale i tak, i tak na dłuższą metę nie jest to jakoś specjalnie potrzebne, bo tak czy siak musimy znaleźć te wszystkie klucze na poziom. Okej. Wiecie co, chodźmy sobie może tutaj do tego, do tej kaplicy fortowej, bo tam była amunicja, a ja amunicji, konkretnie loftów potrzebuję. Mm, znowu to robię, wiem. Ale po prostu przy tak świetnej muzyce nie da się powstrzymać.
No zginąłbyś, gościu! Taki chudy, a ten... A nie umie zginąć właściwie. Czy to jest? Nie, tu nie ma.
Don't be a fool, Marshal!
A, tu jesteś, cwaniaku! I cię nie ma. <laughs> Dobra, chodźmy, zwiedźmy sobie wnętrze tego fortu, bo chyba całe zewnętrzne mamy ogarnięte. Tak? Tu jest ciemniejsza tekstura, jakby można było kopać, gdybym znalazł tylko szpadel. Pytanie, czy znajdę w ogóle szpadel w tej grze. You are numbered. Dobra, chodźmy na górę. Tak. I teraz się przejedźmy po murach fortu. O proszę, mamy ten dynamit. Jeżeli nas, yy, w ogóle ciekawostka naukowa, jeżeli uda nam się strzelić w taki dynamit, to on wybuchnie. A tutaj, kurde, byłeś, cwaniaku, widzieliście go? Mm. <laughs> Double barrel shotgun jest po prostu genialny na duże odległości, średniej odległości, może nie duże, ale średnie odległości. Tam, tam, tam. Pyk.
Where are you, Marshal?
A ty dostaniesz podwójnego. You outnumbered. Wiecie co? Może trochę postrzelamy sobie rzeczywiście z tego, z pistoletu, bo mamy yy, full amunicji, takie generalnie paski, nie? To tu widzimy yy, z amunicją to są yy, właśnie amunicja, losowa amunicja do pistoletu i do yy, i do karabinu. Czasem też lofty są, nie? Ale generalnie pistolet i karabin to jest jakby główne yy, główna zawartość takich pasków. Dobra. You outnumbered. O właśnie, to co mówiłem. Kartridże albo szele, nie? Szele dusiciele. Tak zwane.
Outnumbered!
You are outnumbered, motherfucker. Potrzebujemy stalowy klucz. A stalowy klucz musimy sobie znaleźć. Jej.
You're outnumbered!
Dobra. E, wiecie co? Dobrze wiecie. Musimy znaleźć stalowy klucz. <laughs> Czekajcie. A to też można było ten... Też był, dobra. Okej, jest, są lofty.
Don't be a fool, Marshal!
I mam stalowy klucz, bardzo fajnie. To mi się podoba.
You're outnumbered!
Generalnie musimy dostać się do... Do... No, C double barrel. Yy, musimy się dostać generalnie do podziemi tego fortu, gdzie właśnie rezyduje boss tego poziomu. I tak, moi drodzy. Tu gdzieś były... A, tu jest tak, drzwi są na ten... Z... Dobra, tu trzeba uważać, bo tu się może pojawić nieprzyjemny... <laughs> Nieprzyjemny pan, chciałem powiedzieć, który został właśnie przeze mnie ubity. Dziękuję bardzo, dobranoc. I mamy braski. Dobra, już nie będę męczył waszych uszu. Ale po prostu genialny jest tutaj. Genialna jest tutaj muzyka. Pana Clint'a Bejjakina. Chyba się nie nauczy nigdy wymawiać tego nazwiska poprawnie, ale cóż, trudno.
Ała, ała! Kurde. Dużo osób.
You're outnumbered.
Tak, strzelając im nogi, zabijamy ich. Też kiedyś byłem rewolwer-, rewolwerowcem jak ty, ale strzała w kolano pogrzebała moje marzenia. O kurde, dobra. Apteczki.
You're outnumbered.
Mhm. Prawym przyciskiem myszy oczywiście mamy strzał alternatywny, który strzela zamiast dwoma, jak przy normalnym strzale, e, e, loftami, jedną loftą. No zdechłbyś. Nie żyjesz? Mam nadzieję, do cholery. Dobra. Postrzelajmy trochę z rewolweru, bo...
A man like you can't even look.
Postrzelamy sobie z rewolweru, bo rewolweru mamy dużo. What the... Kartridże do karabinu. Coś jeszcze. Tu trzeba uważać, bo tu można e, jorgnąć, dlatego ja... Pozwólcie, że za-, zapiszę sobie.
Hey, Mister Lawman!
Dobra.
You're outnumbered.
Okej, teraz mam dylemat, jak iść? Czy tutaj, czy... Czy to jest generalnie gwiazda szeryfa, nie opłaca się po nią iść na razie. Czy na razie? W ogóle się nie opłaca po nią iść, więc spróbujmy tutaj. Okej, myślałem, że to jest e, ten typ pułapki, który się przechyla w momencie, gdy nastąpimy na jej koniec. Jeden koniec, a drugim końcem spróbujemy... E, mm, a drugi koniec się przychyli, nie? Będzie się przychylał. Ale nie tym razem.
Where are you, Marshal?
Where are you, Marshal? Ale no generalnie nie jest źle. Dobra, chodźmy.
I'm surprised. A man like
Aha, mamy tutaj chyba kilku gości. O, właśnie, boss spadł.
Now that is what I meant by enlightenment. I did not mean burn down the property, kill the wife, and kidnap the child.
Oh, well, I guess things just got a little out of hand. Oops.
Out of hand! Now I got a crazed father after me and his little brat out back. Now you got me into this mess. You get me out of it.
Well, Mister Graham, all my medical training says that you can't reason with a crazy man.
So kill 'em!
Oh, <laughs> that is music to my ears. Consider it done.
And I'll kill the girl.
No, Mary, I don't murder children.
Yes, sir, we must love and protect the children. They are our future. That's what the good Lord said. Suffer the little children to come unto me and forbid them not, for such is the kingdom of God.
Tak, moi drodzy, udało się nam przejść poprzedni poziom. Jak widać, było doktorek, doktor Dev, który jest odpowiedzialny właśnie za naszą tragedię. Dość swawolnie i pod siebie interpretuje teksty Biblii. Tak. No ale nic, no moi drodzy. Tutaj zakończę odcinek. Ja bym Julius Vandelf. To był Outlaws. Do następnego odcinka. Na razie. Cześć.